Siema ludzie, z tej strony Bomber. Dzisiaj gramy w Granny. Tak, nagrałem tą grę, znaczy nagrywam tą grę, bo ogólnie y, teraz dopiero się dowiedziałem, znaczy można tak powiedzieć, że jest y, wersja na Steamie jest troszeczkę inna niż ta na telefonie. Znaczy, będąc szczery, słyszałem, że do Granny coś dodali tam kiedyś, ale ja co pamiętam, jak grałem w Granny, to był tylko ten samochód dodali, że można było uciec samochodem, tylko to pamiętam. Dobra, to zaczynamy. Hmm. Hello, znaczy Granny to jest takie Hello Neighbor, tylko że to Granny, ter, y, Granny jest według mnie lepsze niż Hello Neighbor. Dobra, y, wszystko jest ustawione. Dobra, na normalu czy na... Ojej. Hmm, nie no, na razie na normalu. Ustawienia, jakie, dobra, takie są, o nie, tak, dobra. O Jezu, ale klatkuje tutaj. Nie, już nie. O dobra. Idziemy w lesie. Tego nie było w wersji mobilnej. Idziesz sobie w lesie. O, tam jakiś dom jest. No, śmiesznie troszeczkę, dobra. I tam. E, ktoś tam stał. Ja, jakiś duch tam stał. Co jest ty? O, o Jezu. Co dalej? E. O Jezu. E. No i dostał w mordę. E. <laughs> Spoko. Dobra. O, F P S mi tu podskoczyły. Mm, dobra. Dzień pierwszy. Granny miała coś bardziej fajniejszego niż Hello Neighbor. W Hello Neighbor można było od razu... Znaczy, miałeś nieskończoność żyć, a tutaj masz tylko pięć dni. Dobra. O, to jest coś, coś nowego, bo w wersji mobilnej nie było latarki. Cała grafika nie była taka ciemna. Ucieknij, znaczy opuść ten dom. Coś takiego. pięć dni. No to ta, to to jest szafa. No dobra. O kurwa, Granny. Otwieraj, otwieraj, otwieraj. Dawaj, dawaj! Mi to. Dobra. O kurwa. Dobra, idziemy, idziemy.
Zaraz Granny przyjdzie. Yy, dobra, tutaj nie. Tylko co pamiętam, tutaj było... Tak jest przejście. Hmm. Dobra, idziemy. Teraz Granny tu przyjdzie. Ja zaraz tutaj to wyrzucić i ona tam przyjdzie. Powinna przynajmniej podejść tutaj. Co jest? Ej, to zniknęło X. No gdzie jest Granny? Dobra, tutaj jest. Dobra, dobra, spoko. W razie.
I see you.
Nie widzisz mnie. No właśnie o tym, o tym aucie mówiłem. Book. Po co mi książka? No i tutaj, tutaj można z-, y, zrobić sobie shotguna. O kurwa. Ale przypał, ale przypał. Ona tu przyjdzie. Co pamiętam, w, w aucie można się schować. Nie, nie można. To jest. Można. W aucie. Hmm. No to podejdzie na bank. O, jest. Mówiłem, zaraz sobie pójdzie.
Do you want to play hide and seek? <laughs>
Kurde no, za, za wcześnie wyszedłem z auta, boję się, że mnie zauważyła. Mnie tu nie ma. To jest bardzo dziwne, że ona tu podeszła. Wydaje mi się, że zaatakuje. Chyba. Nie, idzie sobie. Nie, no co ty? Lat, no co ty, latarka się świeci, ona tego nie widzi. Ona jest tu prześwietna. Dobra, nieważne. No ale weź się pośpiesz, bo jestem w takim ślepym zaułku. Dobra, idziemy. Wywal tego, nie wywal. Jest mój pokój. Idziemy, idziemy. Dobra. Co my tu mamy? Pilot. O, tu coś. Czyli tutaj... Dobra, tutaj ktoś był. Przed nami. Mm, fajnie. Dobra, idziemy na dwór.
Where are
Tutaj był dwór, z tego co pamiętam. Hmm.
To jest dla ptaka. O kurwa. Ale nie pamiętam, czy coś by było dla ptaka. O kurde. Jak ja stąd ucieknę? Tutaj skrzynia. I co to jest? Co? To są jakieś ścieki? Co jest? Śmieszne, śmieszne troszeczkę. Bo ja żadnych ścieków nie pamiętam. Bo, bo, bo jakaś aktualizowali tą wersję. To jest... Coś tam widzę, jakiś coś. Uj, tam szkielet, dobra. O, cześć! O kur... Cześć, a dasz to... A! Gnoju, no! Żałujesz tego. Coś przez okno. Skąd nie przyjdzie? O! O! Dobra, zarąbiście. Jak ja stąd wyjdę? Tutaj są drzwi. O kur... Granny! No jak ona ma taki dystans z nami? Co jest, ty? Dobra, na mnie. Hmm. Drugi dzień. Dobra. O Jezu. Dobra, słabo. Troszeczkę. I have to leave the house. Coś w toalecie będzie? Nie. Nie ma. Okay. Hałas, hałas, hałas. Jezu! O, jak się przestraszyłem! Jezu! O Boże, nie no. Dzień trzeci. Tak, day. O Boże. Nie, ale przypał, dałem się tak łatwo zabić jej. No ona się respi w piwnicy. Z tego co wiem. Dobra, dobra, dobra. Jest jeszcze przejście. O dobra, tutaj coś mamy. O! Przejście. Teddy! Teddy. Co powiem? Co, co? Co jest? O, ma czerwone oczy, co się stało? Dobra, idź te, Teddy, odejdź. Odejdź, ty przynosisz złe moce. Hmm. A mi dowalić teraz będzie chciała. Tu stoi! Już nie ma tego rage'a.
Do you want to play hide and seek?
Kurde, ona tam idzie. Nie, bo ja będę mógł się... A w ogóle co to jest?
Którędy ona przyjdzie? Ja wiem. A nie tak. To jest! To jest zbugowane. No. Mi to dawaj. Dobra. To powinno przyjść. Ja wkraczam do akcji. Idę, idę, idę. Co tam, co tam, co tam, babuszka. Patrz, jak ja tobie spieprzam, elo. Dobra, idę, idę, idę. Dzwonek. Fuck, dobra. Pierdzielamy się przez dzwonki. O kurde. Ona tu zaraz przyjdzie. Zamykamy, zamykamy, zamykamy. Pamiętam, to tutaj się zarywało. Taka. Mam się tutaj. No dobra. Chodzimy. Co to jest? O, dobra. Jakieś przejście. Nie wolę nie podchodzić. Um, nie wiem, co tam było, nie mam bladego pojęcia, nie, nie chcę wiedzieć, co tam było. A nie podejdź tu. Babciu, podejdź. Dobra, jesteś. No. Nara. Nara. Dobra. Z tego co pamiętam, ona tutaj coś miała. Kod, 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 kod. Kurwa, kod. No Jezu! To gówno. Jezu, kod. Znalazłem kod. To był kod. Czwarty dzień, ale przypał. Znaczy tak i tak sobie obczajamy. W pierwszym odcinku sobie obczajamy, o co chodzi. W... Znaczy to wiem, o co chodzi w tej grze, ale to się pozmieniało, bo no trochę rzeczy się pozmieniało, fakt.
Ja sobie przejdę do tej. Yy. No i mam teraz zakrwawiony ekran. Świetnie. Klucz, klucz, klucz. To jest, to jest chyba karki. Coś takiego. O cholera. Nie widzisz mnie, mnie tu nie ma. To jest. E. Karki. No to jest zbędne gówno. To weź to. Weź to sobie. W dupie mam karki. Nie, bo to się potem przyda. To jest, o Jezu. To jest klucz do auta. Dobra, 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 idziemy, idziemy, idziemy. Yy, teraz szybko, to, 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 tutaj już przeszukiwałem. Kurde, skrzypienie drzwi. Znaczy, no tak. Znaczy nie, pod podłogi, co ja pierdzielę. Shotgun! Ma. A my. Teraz, teraz zamontuję shot, shotguna, o kurde. Bo uciekamy. Ja shotguna będę mógł zamontować. Hm. Okej. Z tego co pamiętam. O! O Jezu. Chciał mi całą gierkę. Dobra, już mnie odciąłem, dobra. Wrzucam to tutaj. Pieprzam się do szafy. I ona tam wejdzie i mogę to zamknąć. Z tego co pamiętam. Zamknę ją i ją zagazuję na minutę, z tego co pamiętam. Bo się tutaj... E, czy ona tu przyjdzie? Hm. Ona tam wejdzie, G G. Hello! Uduś się. Chyba się nie dusisz. Ona, ona to... O kurde. Dobra, ja stąd spadam na razie. Zamknę ją na chwilę. Kod. Dobra. Wywalaj z tym gównem. Tak, tak, jest Granny. Uśpiona na minutę. Dobra, co ja mogę zrobić przez tą minutę? No już gówno wielkie. Hmm. Kuchni nie sprawdzałem. Co jest? Weapon key. Nie wiem, co, do czego służy weapon key.
Dobra, y, co to jest? Wrench. Kurde, nie ma tu nic fajnego. Bo drzwi są zamknięte. Wrench weźmiemy, w razie czego. Weapon key. Ten weapon key był e, potrzebny. Do czegoś tam. Chyba to był do tego tworzenia tego czegoś. Nie. Playhouse key. Coś nie. Dobra, idziemy. Hmm, co może robić weapon key? Weapon key nie otwierał przypadkiem tam, gdzie jest kusza? Bo Granny się może respić. Z tego co wiem. Ej, z tego co wiem, Granny, Granny się tu respi. Nie odliczyłem czasu. Więc ja sobie mogę... Teraz sprawdźmy. No. Dobra, i ono tu powinno przyjść. Chyba że minuta to jest za mało. Nie, dobra, żyje, żyje, żyje ona. Jednak. Siema. Wejdź sobie. Nie śmiej się. Moja, ba moja babcia nie wydaje tak, takich dźwięków. Jest straszne. Wejdź sobie. Odejdź. Ona idzie. Bab Ta babcia jest chora na umysł. Tak, jest chora na umysł. O, o dobra, ona tu podeszła, to ja sprawdzę, czy ten weapon key... Jestem idiotą. Spacją się wyrzuca. Dobra, no tam poszło. Ja trzasnę to tutaj. No. Dobra. No, fajnie, ona tu powinna przyjść. Jeśli ona tutaj przyjdzie, to idę sprawdzić, czy... Tak, dobra, przyszłaś tu. Świetnie. Cieszę się. Dobra, idziemy. To sprawdzimy, czy to otwiera kuszę. Jeśli nie, to jest przypał. Tylko to otwiera to kuszę. Dobra, przyjdź tu. Przyjdź tu. Granny. Ten jest z kuszy.
Elo. Proszę mi to oddać. On jest, jest uśpiona. Ej, może tego te Diego teraz dostarczę. Posuń się! Tak, bo ona jest uśpiona na minutę. Żeby nie walnąć się w pułapkę. Dawaj. Nie, ja nie doniosę tego te Diego, jestem idiotą. Nie mam młotka. Dobra, niech to zostanie. Czemu mi cały czas serce bije? O kurwa. Dobra, ja tam wracam po kuszę. Kusza jest mi potrzebna. Bez niej se zdechnę. Gdzie ja kuszę wywaliłem? E, proszę mi oddać moją kuszę. Kurwa, gdzie jest moja kusza? Gdzie ją wywalałem? Kurwa, kusza mi się wsiąkła w ten. Nie, bo tutaj... A nie, tutaj ją wywalałem z tym, z tym idiotą. Z tym idiotą. Jezu, jak się posrałem ciebie. Elo. Mm, pieprzone mięcho. Będę musiał dworem przejść tam. Jezu, bo to mięcho musiał tam utknąć. Szybko, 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 szybko. Dobra. Kozak. Dobra. Czwarty dzień, a mi do, do, całkiem, całkiem idzie. Mhm. Bo wiedziałem, że mogłem coś zestrzelić. Idę tam. Dobra, jestem. Jak ja teraz stąd wyjdę? O Jezu, ale przypał. Mięcha, dobra, trudno. Tutaj trzeba strzelić. Mm, zajebiście. Kurde, ale gówno. Oddawać moją amunicję. A jestem w, a jestem w pipie. Crowbar. A jestem w pipie. Ale pipa wielka. Sprawdzę, czy mogę przerzucić to. Tam.
Kurde, zmarnowałem jeden strzał do kuszy. Mogę to tak rzu- rzucić? Chyba raczej nie. Szkoda, że w tej grze nie można skakać. E, ty. Nie, nie, to tak nie będzie działało. Ale słabo. A co tutaj jest? Jest ten. Granty, no, no to było. Ona, on, ona tu przyjdzie, ja, ja to czuję, że ona tu przyjdzie. Tu ja się... No tutaj. Mnie tu nie ma. A gdybyście ludzie słyszeli jakieś głosy w tle, to przepraszam. Tam się... Bo bierz to mięso, walaj z tym mięchem. Dobra, teraz najważniejsze. Ja przeciąłem kabelek. Ja chcę tam iść. Trzeba ją zwabić, bo widziałem, że tam trzeba coś przeciąć, żeby uciec. Bo dałem to. No to powinna podejść. Tak, podeszło, dobra. Zrobiliście. Tutaj. Dobra, przeciąłem. Przypał. Na przypał albo wcale. O. Trzeba znaleźć to do podbijania tego. Mm. Jest coś, nie wiem. No muszę wrócić po kuszę. Albo po amunicję do kuszy. O Boże. Że też ja nie trafiłem, kurde. A taki prosty strzał. Ale przypał. O cholera. Właśnie, a do czego służy książka w tej grze? Jest jakiś padlock i... E, gdzie się... O kur... Ona chyba mnie widziała. Ona chyba mnie widziała. Nie, ale jesteś ślepa. Nie no, to ona mnie widziała na bank.
Ha, jesteś ślepa. No nie! <laughs> Chciałem jej ten... Chciałem zażartować, chciałem, sp- chciałem sprawdzić, czy... No, ostatni dzień. Okej, spoko. Ciekawe, ile minut już mam w nagrywaniu, żebym nie miał gdzieś trzydzieści minut montowania. Montowanie, no tak. O Jezu. Ja już dużo obczaiłem jak na... Cholera. Cholera, cholera. Mnie tu nie ma. Bugging. Jest tu, jest tu, jest tu. Mnie tu nie ma. Bugging. No nie! To już nie działa? To działało kiedyś. Świetnie. Dobra. Jak zginę, chcę wiedzieć. O! O! O, to jest ta książka, którą wyrzuciłem. Świetnie! Jak ci auto działa? O, machasz mi, fajnie. E, ale co ty robisz? Nie! O, w dół. Nie! Trąciła mnie. Mnie potrąciła. G- game over. Dobra, to by było na tyle tego odcinka. To był Bomber, elo.